Witamy. Taki oto opuszczony gołębnik znaleźliśmy. Na paletach, krata. Takie kiedyś gołębniczki były. Jedno wyjście. O. Takie coś się udało zdobyć. Znaleźć. <laughs> I to całkiem przypadkiem. My tam coś nagramy na dniach. O. Niestety nie możemy wejść, bo to jakaś firma była. Teren zamknięty. Ale coś takiego znaleźliśmy. My tam na dniach coś nagramy, nie było czasu. Także nagramy dopiero za parę dni coś. Ale tu wam pokażę, jak kiedyś gołębniki robili, nie? O, na palecie nieduży. Parę palet i taka mała budka, nie? I się ganiało. No dobra. I tak tylko przejazdem jestem, to mówię. Pokażę wam. I coś przy okazji nagram, także do zobaczenia niebawem.